Czy w ferie, czy nie, staramy się zapewnić naszym widzom nieustające kulturalne atrakcje. Dlatego właśnie staramy się, aby w naszym repertuarze znalazły się pozycje zarówno dla wielbicieli muzyki, jak i wielbicieli teatru. No i tak też zaczęliśmy nowy rok, oczywiście koncertowo, bo koncerty noworoczne są naszą tradycją. I idziemy dalej. Dla wielbicieli tego samego gatunku będą jeszcze dwie ciekawe pozycje, ponieważ 31 stycznia zapraszamy również na nasz taki tradycyjny już koncert cykliczny w karnawałowym nastroju. Każdego roku o tej porze, właśnie w karnawale, końcem stycznia gra dla nas Rudzka Orkiestra, Orkiestra Dęta pod dyrekcją Jacka Kampy, który zaprasza znanych ze śląskich scen musicalowych i operetkowych solistów i tak będzie również w tym roku. A 16 lutego wielbicieli operetki, musicalu zapraszamy również na trzecią już edycję Śląskiego Festiwalu Operetki. Jest to inicjatywa tenora Sylwestra Targosza Szalonka i jego Fundacji Śląskiej Operetki. I festiwal odbywa się już po raz trzeci, on trwa od stycznia do marca. W MCK tym razem koncert galowy, na który bardzo się cieszymy, 16 lutego, ponieważ tym razem na naszej scenie zagości sam maestro Wiesław Ochman. Pod takim tytułem jest też ten koncert, Wiesław Ochman i przyjaciele. Także serdecznie zapraszam, polecam, ponieważ no, jest to niewątpliwie uczta dla melomanów i bardzo jesteśmy dumni, że możemy takie osobistości sceny muzycznej gościć także w MCK-u. Nie zawiedziemy również wielbicieli teatru, ponieważ już w najbliższy piątek, 17 stycznia, pośmieją się na rewelacyjnej komedii Mayday. No jest to klasyka gatunku, sztuka Raya Cooneya. Tym razem zaprezentują ją artyści z naszego tutaj sąsiedzkiego czeskiego Cieszyna. Także również myślę, że warto przyjść i dobrze się pobawić. Kolejna okazja do dobrej zabawy z komedią w teatrze to będzie w Walentynki. W Walentynki zaprezentujemy premierową sztukę, sztukę Czarno to widzę. Jest ona bardzo takim szczególnym projektem, ponieważ powstała też z inicjatywy Fundacji Omeny Mensa i rzeczywiście traktuje o cudzoziemcach na wesoło. Cudzoziemcy zakładają kapelę słowiańskie słowiki, także będą mieć ciężko, żeby się właśnie tutaj zetknąć z różnymi naszymi polskimi przywarami i przebić się z tą swoją radosną twórczością, a wszystko jak na walentynki przystało, ratuje miłość. I tutaj szczególną uwagę oczywiście warto zwrócić na doborową obsadę, ponieważ pojawią się m.in. Laura Samojłowicz, Patrycja Kazadi, Dorota Stalińska, Bartosz Obuchowicz. Także wszystkie osoby są Państwu znane i myślę, że warto przyjść i dobrze się pobawić.